W środę dwudziestego ósmego września w sali uroczystości Noworudzkiego Ratusza odbyła się comiesięczna sesja Rady Miejskiej.
Dzisiejsza pięćdziesiąta druga sesja Rady Miejskiej w Nowej Rudzie była sesją krótką, zwołana właściwie z powodów dokonania niezbędnych zmian w budżecie. Kolejne pieniążki miasto otrzymało, musi przekazać je na różne cele, także radni podjęli uchwałę zarówno w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej, jak i też w sprawie zmian w budżecie na rok bieżący.
Korzystając z okazji, bo to na poprzedniej sesji częściowo wprowadziliśmy właśnie środki, które otrzymaliśmy tydzień temu z budżetu państwa na wypłatę dodatków węglowych dla mieszkańców i ta wypłata rozpoczęła się tydzień temu i cały czas trwa. Więc wszystkie osoby, które złożyły wnioski wcześniej jako pierwsze te dodatki albo już dostały, albo w najbliższym czasie otrzymają. Więc, więc dzisiaj też zmiany w budżecie, które, które pozwalają nam realizować utrzymanie naszych uchodźców z Ukrainy, którzy w naszym mieście są. Więc kilka ważnych rzeczy, które na bieżąco pozwolą nam realizować najważniejsze zadania. Myślę, że ważną uchwałą też jest wsparcie dla policji w kwestii zakupu nowego pojazdu. No, niestety musimy wspierać służby policyjne tego typu działaniami, tak aby mogły dysponować właściwym sprzętem do realizacji swoich zadań.
Kolejna ważna uchwała, która na dzisiejszej sesji została podjęta przez radnych, to do, dotyczyła przyjęcia sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dochody zrealiz-, zostały zrealizowane w czterdziestu siedmiu procentach, wydatki w czterdziestu trzech procentach. Także sądzimy, że jest to w miarę optymistyczny prognostyk na e, dalszą realizację pracy w półroczu następnym. Też uchwała dotycząca zgody na wydzierżawienie na dziesięć lat gruntów rolnych. Kolejny rolnik, który do tej pory prowadził działalność w swojej branży, zwrócił się z prośbą, a że wykonuje swoją pracę sumiennie i rzetelnie, więc Rada też dała zgodę na kolejne dziesięć lat na wydzierżawienie.
Interpelacje radnych i sprawozdanie burmistrza z wykonania uchwał zakończyły wrześniową sesję Rady Miejskiej w Nowej Rudzie.